Kościół dzisiaj obchodzi rocznicę poświęcenia Bazyliki Laterańskiej. Przed wiekami, gdy cesarz Konstantyn ogłosił wolność dla wiary chrześcijańskiej w Imperium Rzymskim, u boku swego pałacu, u boku Palatynatu, a bok po łacinie jest latus, tam nakazał wybudować świątynię ku czci Chrystusa i Jana Chrzciciela. I ta świątynia jest katedrą biskupa Rzymu. I dlatego dziś w całym Kościele Powszechnym wspominamy ten moment, co łączy niejako nasze katedry w różnych diecezjach i nasze kościoły z Kościołem Rzymskim, z posługą papieża, który jest następcą świętego Piotra, księcia apostołów. A więc to dzisiejsze święto wzywa nas, byśmy pomyśleli o Kościele i pomyśleli o świątyni. Słowo Kościół, eklezja, przede wszystkim oznacza zgromadzenie. To są ci, którzy pod tchnieniem Ducha Świętego zostali podprowadzeni i zgromadzeni. Dopiero później na zasadzie przenośni przeniesiono znaczenie tego słowa na budynek, na budowlę i na katedry, na wielkie kościoły. Ale przede wszystkim chodzi o Boga, który nas uświęca. I czytania mszalne nam dzisiaj o tym przypominają. Święty Paweł mówi: czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Bóg mieszka nie tylko w tych budynkach, w tabernaklum, ale jesteś, jeżeli jesteśmy ochrzczeni, to Bóg mieszka w nas. I każdy z nas jest świątynią Trójcy Świętej. I chodzi o to, żebyśmy z naszej duszy nie robili targowiska, gdzie uwaga jest skoncentrowana na inne rzeczy, a zapominamy o tej prawdzie, że od momentu chrztu istota naszej duszy, w istocie naszej duszy mieszka Trójca Święta. Zawsze, gdy poznajemy prawdy dogmatyczne, warto się zastanowić, jak to się je, jak to się przekłada na nasze praktyczne życie. Jakie są z tego wnioski? I myśl teologiczna od wieków próbuje tą tajemnicę zgłębić. I święty Tomasz z Akwinu, wielki dominikański teolog, doktor Kościoła, gdy się zastanawiał nad tą prawdą, dał teologiczne wyjaśnienie.
Mówi, że ta obecność, to zamieszkanie Boga w naszej duszy dokonuje się poprzez dwa stworzone, ale nadprzyrodzone dary, które Bóg nam daje. Jest to dar mądrości i dar miłości. Bóg zasadza w naszej woli, w naszym rozumie mądrość, w naszej woli miłość. Ale jak to praktycznie możemy rozeznać w tym życiu? Nieraz ludzie nam, zakonnikom, księżom stawiają pytania, a jak to było, jak żeś rozpoznał swoje powołanie? I czasem to nam trudno przychodzi powiedzieć, jak to było, żeśmy rozeznali, że Pan Bóg nas, że mnie wezwał do zakonu. Czy ludzie w małżeństwie, dlaczego Pan Bóg powołał do małżeństwa właśnie z tą osobą? I każdy jakieś tam wspomnienie ma. I że tutaj był jakiś znak Boży, ale trudno to wyrazić, trudno to nazwać. Zresztą to tak jest, że gdy Pan Bóg powołuje do szczególnej misji, to jakoś ten głos Boży odbieramy mocniej. A potem lata się toczą dalej i Bóg jak gdyby mówi do nas szeptem, cichutko. Natomiast jeżeli rzeczywiście praktykujemy życie duchowe, jeżeli dbamy o to, aby mieć codziennie czas na modlitwę w ciszy, jeśli karmimy się Słowem Bożym, to z czasem ten głos Boga powiedziany szeptem słyszymy, że Bóg wzywa do głębszego nawrócenia, do pojednania, do praktycznej miłości. Bóg daje nam sygnały, ale one są powiedziane cichutko. I dlatego ważne jest czuwanie nad naszym życiem duchowym, żeby ono było prawdziwe, żeby się coś dokonywało w nas, że słuchamy głosu Boga i na nie reagujemy naszą ofiarną odpowiedzią. I dopiero wtedy, gdy słyszymy Boga, który nam podpowiada, ale mówi cichutko, ale się na to uwrażliwiamy i odpowiadamy, wtedy wzrastamy coraz głębiej w Bogu. I ta obecność Trójcy Świętej w świątyni naszej duszy staje się bardziej żywa. Ale wracając do tego wyjaśnienia świętego Tomasza, on mówi, że Bóg w naszej, w naszym rozumie daje nam dar mądrości, jakaś intuicja, jakaś prawda. Nagle nas dotyka wewnątrz, w naszym, w naszym myśleniu. I potem przez proces, który święty Tomasz nazywa apropriacją, czyli przypisaniem, w naszej refleksji odkrywamy, że ta intuicja, ta myśl, która się pojawiła w głowie, Że ona ma jak gdyby echo wcielonego Słowa, Chrystusa. Że to jest to, co by Chrystus zrobił. Że to jakoś się zgadza z treściami z Ewangelii, które znamy. Że to nas dotknął Chrystus. To słowo posłane przez Ojca nas dotknęło i nam coś podpowiada. I wtedy to konsekwencją tego jest, że w woli pojawia się nadprzyrodzona miłość. Miłość pochodząca od Ducha Świętego. I pomiędzy tą mądrością w rozumie i miłością woli, święty Tomasz mówi, że jest quasi experimentalis cognitio Dei. Jak gdyby eksperymentalne poznanie Boga. Nie jest to poznanie eksperymentalne jak w naukach, jak gdzie się robi eksperymenty i się ma doświadczenie. Ale w tej intuicji jest pewien smak, pewne rozeznanie. Zostałem dotknięty przez Boga i Bóg podpowiada jakiś akt miłości, który trzeba teraz zrealizować, do którego Bóg przynagla, nie nakazuje, ale przynagla, zaprasza. I gdy odpowiadamy naszą hojną odpowiedzią, to wtedy jesteśmy wciągnięci w Trójcę Świętą. Ojciec posyła swoje słowo do naszego rozumu, a Duch Święty posyła Bożą miłość, która nas przynagla do czegoś. I czasem to się realizuje w bardzo zwyczajnym życiu. W małżeństwie może być chwila konfliktu, nieporozumienia, trudności. I nagle w umyśle pojawia się myśl, ale trzeba się pojednać. W Ewangelii powiedziane, no miłujcie waszych nieprzyjaciół. Zło dobrem zwycięża. I choć ludzkie argumenty mogą mówić, że trzeba trwać w nienawiści, w konflikcie, nie, trzeba się pojednać. No i wtedy robi się lepszą kolację, milszą atmosferę i jakoś jest moment pojednania i wyjścia z tego, z tego konfliktu. I jest pewien moment pewnego smaku, pewnego rozpoznania, że to właśnie do tego przynagla Pan Bóg i Duch Święty w woli, posłany przez Ojca i Syna, nas skłania do tego gestu pojednania. To jest to praktyczne życie Trójcą Świętą, która, która w nas mieszka. Gdy w Rzymie wykładam na naszym uniwersytecie i gdy tą naukę świętego Tomasza wyjaśniam, nieraz daję jako przykład pewną opowiastkę, którą mi opowiedział mój znajomy, który kiedyś przed laty przyjechał do Rzymu, ludzie często do Rzymu przyjeżdżają, i przyjechał z rodziną i dał swoim dzieciom pieniądze kieszonkowe na, Na ten czas, gdy byli w Rzymie. I dał dzieciom po dwa euro, dwie monety. Ale dzieci nie bardzo miały okazji, żeby te pieniądze wydać, bo tato za wszystko płacił, nawet jak poszli na lody. No ale dzieci miały te dwa euro. No i poszli na mszę, nie do Bazyliki Świętego Piotra, tam jest za dużo turystów, za dużo szumu. Poszli do Bazyliki Santa Maria Maggiore, Matki Boskiej Większej, też wielka rzymska bazylika. I byli tam na mszy. Uroczysta liturgia po włosku, ale godna celebra. I podczas mszy nagle jego córeczka, mająca wtedy siedem lat, tacie do ucha szepcze, że ona zobaczyła, że tam w lewej nawie bazyliki można zapalić świeczkę. Ludzie przychodzą i świeczkę zapalają. Czy ja mogę tam pójść i też świeczkę zapalić? On mówi, idź, zapal. No ale ona mówi, ale tam trzeba zapłacić za tą świeczkę. No trzeba, ale masz swoje pieniądze, to idź. No to pobiegła, wrzuciła monetę, zapaliła świeczkę. Może miała jakąś tam intencję. I wróciła, gdzie rodzice byli. Msza się toczy dalej. Mniej więcej dziesięć minut potem nagle ta siedmiolatka wróciła z powrotem do tej świeczki. No więc po mszy tato się pyta, no po co tam drugi raz biegłaś? No zapaliła świeczkę, a drugi raz. A ona na to mówi, za pierwszym razem wrzuciłam jedno euro, a potem sobie uświadomiłam, że trzeba dać drugie euro. Trzeba dać wszystko, co mam. A więc w trakcie tych dziesięciu minut ta siedmiolatka w duszy swojej się zmagała. Rozeznała moment wiary, akt religijny w bazylice zapalić świeczkę. Dała jedno euro. I potem może w jej umyśle, poprzez proces, który święty Tomasz nazywa apropriacją, było jakieś przypisanie tej intuicji do słowa Jezusa. Bo może, może skojarzyła, może nie skojarzyła scenę z Ewangelii, jak tu uboga wdowa w świątyni jerozolimskiej dała jeden pieniążek, ale to było wszystko, co miała na utrzymanie. I ta siedmiolatka sobie uświadomiła sobie, że Pana Boga nie można oszukiwać. Panu Bogu trzeba dać wszystko. Miała tylko dwa euro. Dała jedno euro, trzeba dołożyć drugie. I pobiegła i dołożyła jako wyraz miłości wobec Boga i może wobec ludzi, może w jakiejś intencji. To jest praktyczne, przykład praktycznego życia tą tajemnicą, że Trójca Święta w nas mieszka i można być wrażliwym na to poruszenie boskiego Słowa, jakim jest Chrystus Słowem wcielonym, który jest Słowem wcielonym i który nam podpowiada, daje dobre intuicje. I można być wrażliwym na to poruszenie miłości, które pochodzi od Ducha Świętego i wzywa do ofiarności, do całkowitego daru siebie. Wszystkie dogmaty, prawdy dogmatyczne trzeba próbować zgłębiać i wyciągać wnioski praktyczne w naszym życiu. I ta siedmiolatka w tej odpowiedzi, w tej wierności wobec Pana Boga, w tym całkowitym darze, darze siebie, dając wszystkie pieniążki, które miała, na, za tą świeczkę zapaloną w bazylice, wyraziła tą wrażliwość na Ducha Świętego, na Trójcę Świętą, która mieszka w głębi naszej duszy. Starajmy się mieć ten nasz słuch wewnętrzny włączony poprzez nasze rozmodlenie, poprzez cichą modlitwę, poprzez obcowanie z Bogiem, byśmy rozpoznawali te ciche szepty Boga i byśmy mieli tą odwagę i tą radość, i ten smak, że naszą miłością odpowiadamy na to wezwanie Boże. I im częściej to dokonujemy, tym bardziej ta prawda zbawcza o tym, jak święty Paweł mówi, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Ta prawda będzie się stawała coraz bardziej żywa.